Siemano, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Oczywiście, jak zawsze na początek, standardowa prośba do każdego z Was o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, to po prostu pomaga rozwijać cały kanał. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj. Oczywiście do kuponów przejdziemy za chwilę. Powiem o promocji, uwaga, na zwrot kasy za przegrany kupon dla Ciebie, jeżeli nie wejdzie, to hajs zwracają. Odpalimy konkurs i zaproszę do tych wszystkich naszych grup, a potem też na spokojnie przejdziemy sobie do kuponów. Więc na początek ta promocja cały czas aktualna w Betclicu. Jeżeli ktoś nie ma konta w Betclicu, jest to legalnie działający w Polsce bukmacher, to można założyć konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Po założeniu konta na przykład takiego świrusa można zagrać. Jeżeli wejdzie, to kasa jest od razu do wypłaty, jeżeli nie wejdzie, to jest zwrot kasy minus podatek we freebecie, jednokrotny obrót 2,14 na całym kuponie. No ale generalnie sprawa wygląda tak, że ty możesz zagrać sobie oczywiście jakikolwiek kupon chcesz, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, obojętnie jaka stawka, to nie musi być absolutnie taki kupon. Jeżeli wejdzie, kasa twoja, jeżeli nie wejdzie, zwracają kasę. Szczegóły znajdziesz w linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Wystarczy, że sobie w ten link klikniesz i punkt po punkcie masz fajnie rozpisaną promocję. Osoby zainteresowane tam zapraszam. Zapraszam też do naszej grupy na Facebooku, ponad 100 tysięcy ludzi. Zapraszam na Discorda, Instagrama, wszędzie typerskie tematy codziennie od rana do nocy klepane. Linki znajdziesz w opisie pod tym filmem. Oczywiście zapraszam też na dwa nasze pozostałe kanały. Strefa Typów, Strefa Typerów, dodatkowe treści, filmy, kupony, konkursy, live'y. Wszystko znajdziesz też w opisie pod tym filmem. Linki do tych kanałów bez problemu odkopiesz. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do konkursu. Konkurs sobie zrobimy. Kasa w Betclicu jest do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy. No już tą łapę w górę pod tym filmem kliknąć i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Żryńskim a Legią. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, bez nicku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. 7 chyba. 7 kuponów się uzbierało od osób, które już typowały. Od razu lecimy z tematem. Zaczynamy od kuponu Szymona, który 4 kupony u nas podał, 3 trafił. Elegancka sprawa. 2656 zysku, za dwa koła jest ładowane ty. Nierozbity kupon na 6050 zł. Mamy minimum jedno trafienie Ajaxu z Brighton na wyjeździe. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ajax jest tragedią w tym sezonie. Wszyscy doskonale o tym wiedzą, a jeżeli ktoś nie wie, to proszę sobie zerknąć na tabelę Ligi Holenderskiej i na ostatnie mecze Ajaxu, bo to jest masakra. Trzeba też powiedzieć, że Brighton w ostatnich 5 meczach 2 razy remisował, 3 razy przegrywał, więc też ta dyspozycja nie jest najwyższa, co najmniej. Mamy spotkanie ekip, które są w jakimś tam dołku formy, powiedzmy sobie tak. O, no ale tutaj oczywiście wystarczy minimum jedno trafienie Ajaxu. Mamy minimum 5 rzutów rożnych Sportingu. Oczywiście zdaniem wielu Sporting jest mocnym faworytem w meczu z Rakowem, bo Raków też ostatnio dołek formy. I tutaj jeżeli chodzi o same rożne Sportingu, to ostatnio bili tak 4, 2, ale poza tym 7, 5, 8.
Sympatyczne cyferki. Dorzucony jest overek 2,5 goli w meczu Sturm Graz i Atalanty, oczywiście tak jak doskonale widzicie. Czyli pojedynek pierwszej Atalanty, która ma po dwóch meczach grupowych 6 punktów. Sturm jedno spotkanie przegrał 2-1 ze Sportingiem u siebie, no i wygrał oczywiście z Rakowem, więc tutaj liczone jest na overkach. Generalnie mocny kupon na 6 koła. Mocno trzymane paluchy, żeby to siadło. Lecimy dalej do kuponu od Wojtka. 4 podał Wojtas. 2 trafił, równe 2 koła profitu jest aktualny bilans i za tysiaczka za połowę jest ładowane. Zwycięstwo Lille. Lille, które słuchajcie, no powiedzmy sobie szczerze, mimo wszystko, mimo tego, że no gdzieś tam remisy, porażki wpadają w tej lidze francuskiej, ale też ostatnio wpadły jakieś zwycięstwa z Brest i na wyjeździe z Le Havre, no to mimo wszystko, no Lille na własnym terenie, wydaje mi się nawet mimo tego, że Slovan ma 5 meczów zwycięskich z rzędu, Liga Puchar i Liga Konferencji z Ljubljaną, to kończąc temat, wydaje mi się, że Lille jest faworytem. I tak jak Wojtek twierdzi, moim zdaniem też Lille to wygrywa. No i dziś tutaj no... Kurwa, no to jest półka różnicy, piłkarska półka różnicy moim zdaniem. Oczywiście mogę się mylić, może być, nie wiem, 2-1 dla Slovana, <laughs> tu, oby nie, bo wtedy Wojtasowi nie wejdzie kupon. Wojtas dorzuca BTTS-a w Bodo, turbo ciekawy mecz. Bodo, ofensywna ekipa, którą większość z nas z tych pucharów zna, gra z Besiktasem, który też ofensywną ekipą jest, ale uwaga, ciekawostka, bo jeżeli chodzi o Bodo, no to oni rozegrali dwa mecze w tej edycji Ligi Konferencji Europy. Jeden zremisowali z Lugano 0-0, jeden przegrali z Club Brugge 1-0, więc gdzieś ta ofensywna otoczka Bodo troszkę w tej lidze konferencji pęka. Gra Besiktas, który też ma jeden remis, jedną porażkę, więc tutaj mamy pojedynek ekip, dla których wydaje mi się jest ostatni gwizdek, żeby o coś tutaj powalczyć, no bo Lugano, Club Brugge po 4 punkty, te dwie ekipy po 1. Propozycja na to, że obie drużyny strzelą gola w tym meczu na 2156 zł. Dalej jest grubo, bo dalej jest kupon od Artura. Artur podał 3 kupony, 3 kupony trafił. Jest 3794 zł czystego zysku. Za tysiola też jest ładowany. 5 typów. Kupon marzenie dla fana rzutów rożnych. Mamy rzuty rożne, mamy rzuty rożne drużynowe, gościu. Same drużynówki. Atalanta 5 rogali, AEK, Aris po 4, Toulouse 3, czyli AEK, Aris, Toulouse taki mocny underdog w swoich meczach, dlatego też ta linia jest dosyć niska. No i ten szczęsny, nieszczęsny Ajax, minimum 4 rożne. Też underdog bardzo duży w meczu z Brighton, więc generalnie można powiedzieć, no Atalanta moim zdaniem underdogiem nie jest, kursowo też jest faworytem, więc można powiedzieć, że 4 mecze, rzuty rożne pod underdoga i jeden pod faworyta. Ej, to jest 5200 zł na kuponie z rożnych, nie? 4 koła profitu mogą tutaj wpaść. Pięknie by było. Panie Arturze, niech to będzie czwarty trafiony kupon z rzędu. Oczywiście nie jest tajemnicą, że jeżeli chodzi o rzuty rożne, no to bardzo mocny wpływ ma tutaj po prostu czutka. Nie żadna wielka rozkmina, tylko czutka. Szczęście, to jak się ułoży mecz, czy akurat ta ekipa będzie na przykład goniła wynik i czy będzie nabijała rożne. Dalej mamy kupon od Tomasza, też komplecik na razie, 100% trafionych kuponów, bo 3 na 3, 3356 i tu już jest bardzo dobry zabieg, bo jest kupon rozbity, 720, 750 na 2103 i 2191, czyli ominięty ten dodatkowy podatek. No zwycięstwo Sportingu, to o czym mówiłem już dzisiaj, Sporting zdaniem wielu z Rakowem, który no przede wszystkim w Lidze Europy nie dojeżdża, nie dowozi, no Sporting jest faworytem. Raków dwa mecze, dwie porażki, 0 strzelonych goli, 3 stracone. Jeżeli chodzi o Sporting, to przegrali z Atalantą u siebie, ale wygrali na wyjeździe ze Sturm Graz, no i mają 3 punkty, więc jakby tutaj są na dobrej pozycji cały czas, jeżeli chodzi o tą grupę. No a Raków niestety nie rozpieszcza polskich kibiców w tej Lidze Europy, w tej edycji Ligi Europy i dlatego też pewnie czyste zwycięstwo Sportingu. Do tego gole underdogów, bo Sturm jest na własnym terenie z Atalantą lekkim underdogiem, no i Rangersi też pewnie gdzieś tam lekkim underdogiem są w meczu wyjazdowym ze Spartą Praga, nie jakimś może wielkim w mojej opinii, ale jednak underdogiem, czyli można to określić jako zwycięstwo faworyta, ten kupon Tomasza i gole dwóch underdogów na ponad 4200 zł, prawie 4300, to wygląda fajnie. Jeszcze trzy kupony mamy, słuchajcie. Maciej podał 2, trafił 2, 2374 udało się z tego uzbierać i mamy za 850 typ, który pewnie jest na kuponie, albo może niekoniecznie typ, ale mecz, który jest na kuponie u wielu z Was, czyli Fenerbahce, jakieś czysto zwycięstwo, jakieś dwa gole Fenerbahce, jakiś handicap z Ludogorcem Razgrad, bo Fenerbahce gra naprawdę wybitnie, ta ich gra się podoba, chce się to oglądać, to jest gra z polotem, to jest gra z finezją, to jest gra mocno ofensywna. Naprawdę sklepali sobie tam fantastyczną ekipę, mucha mi tu lata. Uciekaj. Fantastyczną ekipę i wygląda to, no wystarczy zerknąć na ich ostatnie wyniki. To jest 5 meczów, czy 10 meczów, słuchaj, 10 meczów z rzędu jest zwycięskich. Nieważne, czy Liga, czy Liga Konferencji Europy, czy jakiś Puchar Turecki, 10, a nawet 15. Ty 15 meczów z rzędu Fenerbahce zagrało, wszystko zielono. Szał. Do tego no, to mi się nie podoba. Żriński lub remis i over 1,5 gola, ale też trzeba powiedzieć, że Legia po tych czterech porażkach z rzędu, no bo oni cztery kolejne mecze ze Śląskiem, z Rakowem, z AZ Alkmaar i z Jagiellonią, no dostali po prostu w łeb. Też jest tam jakiś spadek, nie wiem, formy, jest jakiś lekki dołeczek, więc może z jednej strony faktycznie nie dziwi to, że ktoś tutaj celuje w Żylińskiego z remisem i over 1,5 gola. Oczywiście mam nadzieję, że Legia to zrobi i że ten kupon Maciejowi, przepraszam, nie wejdzie. Znaczy remis byłby dobry, jeszcze okej, 1-1 na wyjeździe mogę się zgodzić, ale porażka nie wchodzi w grę. Przedostatni kupon mamy od Darka. Darek podał 1, ale jaki? Jeden trafił, 5168 zł czystego profitu i to jest ten najmocniej grany kupon, można powiedzieć, na dzisiaj. 2700 zł ładowane na 11 632. Mecz, o którym mówiliśmy, Fenerbahce, overek 2,5 goli. Przy ofensywnej, naprawdę fajnej grze Fenerbahce.
Myślę, że nawet samo Fenerbahce jest w stanie tutaj wygrać 3-0, na przykład, nie? Że sami pokryją tego overka. Więc tutaj over 2,5 goli. Mecz AZ Alkmaar i Aston Villa, no to wszyscy doskonale wiemy, że ekipy też usposobione raczej ofensywnie, które potrafią zagrać szalone mecze. Nie dziwi mnie wybór overka 2,5 goli. Bo team to score w Legii, zgadzamy się, Legia, szaleństwo, jeżeli chodzi o europejskie puchary i faktycznie może być tutaj BTTS-ik. Myślę, że dosyć rozsądny, nie najgłupszy po prostu typ. No i dopychacz, over 1,5 gola w Genk z Ferencvaroszem. W meczu Genk z Ferencvaroszem, jeżeli chodzi o Ligę Konferencji, no to Ferencvaros dwa mecze, a 8 goli w ich spotkaniach padło. Jeżeli chodzi o Genk, dwa mecze, 6 goli. Nie dziwi wybór. Moim zdaniem logicznie, nie? Na papierze to jest dobry kupon, ty. Na 11 632 zł od Darka. I ostatni kupon na dzisiaj jest od Dominika. Jeden podany, jeden trafiony, 1239 zł profitu z tego wpadło. Fenerbahce z handicapem -1. No już 3 razy o tym meczu gadaliśmy. Myślę, że też są logiczne podstawy, żeby huknąć sobie Fenerbahce u siebie przed tą fantastyczną, fanatyczną wręcz publicznością, że zrobią to z handicapem i minimum jedno trafienie Slavii Praga. Więc tutaj też jest dorzucony jakiś tam powiedzmy gol underdoga, no bo Slavia na wyjeździe z Romą zdecydowanie underdogiem będzie, ale jest jedno ale. Slavia zagrała dwa mecze w tej edycji Ligi Europy, oba wygrała, 2-0 Servette na wyjeździe, 6-0 u siebie z Szeryfem Tyraspol. Są liderem. Na bramki robią Romę na razie w grupie. Więc tutaj jest założenie u Dominika, że jednak trochę z tą Romą powalczą. I na dzisiaj, mili Państwo, mamy wszystko. Serdeczne dzięki, że oglądaliście do samego końca. Dziękuję za każdą zostawioną łapę. Na sam koniec przypominam, że te kupony mogą być przegrane. To, że ktoś trafił 3 z 3 podanych, nie znaczy, że będzie trafiał zawsze. Pamiętajcie o tym. Zawsze jeszcze własna rozkmina i miejcie na uwagę, że to się jakby może wszystko zesrać. Wszystko może być przegrane. Dosłownie każdy z tych typów, które są na tych kuponach. Nigdy nic tutaj pewnego nie było, nie ma i nie będzie. Na sam koniec zapraszam na dwa nasze pozostałe kanały, Strefa Typerów, Strefa Typów. Linki znajdziesz w opisie pod filmem. Z pewnością dzisiaj też są tam jakieś dodatkowe treści. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji tego kanału, zapraszam do naszych grup, też linki w opisie pod tym filmem. Słyszymy się niebawem. Dobrego ziomka, uśmiechu na twarzy. Pozdro!